Witam serdecznie <clears throat> uczniów Ojca Pio. Dzisiaj zaczniemy od takiej informacji <clears throat> dotyczącej kanału. Oto maskotka kanału, o właśnie. Ponieważ zbyt często ingeruje Matrix w to, co umieszczamy na portalach, czy to Facebook, czy YouTube. Myślimy o przeniesieniu się. Kasia znalazła taki fajny portal Wolni Słowianie. Bardzo podobny jest do Facebooka, więc nawigacja jest prawie taka sama. Jest niecenzurowany. Trump też ogłosił, że w listopadzie konkurenta Facebooka wprowadza Truth Social. Zobaczymy, co to będzie. Bo kwestia jest tylko taka, żeby naszą grupę serwer udźwignął. Bo jeśli kilka tysięcy osób usiądzie na serwerze, żeby dał radę po prostu. Natomiast no idź, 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 idź. Jeśli chodzi o alternatywę dla YouTube'a, to tutaj nie mamy problemu. Jest Brighteon, jest Kicia, chodź tutaj. Opa. Chodź, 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 chodź. Jest Brighteon, jest Rumble, jest BitChute i tam żadnej cenzury nie ma. Także tutaj się nie obawiamy. No. Więc takie wstępne hasło jest akcja, relokacja z systemu miłości na Facebooka. Może przesuńmy się na próbę na razie do Wolnych Słowian. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Gdyby się okazało, że to działa, to będzie bardzo fajnie. <clears throat> No teraz Wiesiu dostał bana na 30 dni, chyba za Dykielową. Nasza wspaniała aktorka postanowiła powiedzieć, co sądzi o systemie. <clears throat> Chodź, Kicio, chodź. I natychmiast Matrix postanowił pokazać swoją prawdziwą twarz. Pani Bożena powiedziała bardzo mądre rzeczy, między innymi, ponieważ ona była twarzą fundacji, która zajmowała się depresją, powiedziała o licie, natomiast nie wiedziała jednej rzeczy, że jednym z głównych składników chemtrailsów jest lit. Jego niedobór powoduje depresję, nadmiar też i za pomocą litu steruje się masami ludzkimi. Taki był znany utwór Metalliki Lithium o depresji.
Także Matrix poczuł się bardzo dotknięty, bo pani Bożena wykazała odwagę i powiedziała, co o tym sądzi. Zauważcie, jak od razu system działa. Nie będziesz zarabiała pieniążków teraz. Wszyscy zrywają kontrakty. Tak jak było z innymi odważnymi postaciami ze świata sztuki. Trzeba coś z tymi mediami zrobić od dołu, właśnie takimi małymi kroczkami, więc skoro są portale nowe, może jeszcze nie tak potężne jak Facebook, ale pewno będą, to trzeba je zacząć wspierać. Przecież ludzie rano się budzą, uruchamiają tam czy telewizję, czy radio i słyszą tylko jeden wielki ściek. Ktoś kogoś wysadził, zgwałcił, zamordował, podpalił, wysadził, umarł. Nie ma żadnych dobrych wiadomości. No, pomijam, że jest Dobre Wiadomości Net, bardzo fajna strona. Ja w ogóle kilkanaście lat temu, nie wiem, z 18 z kolegą chciałem założyć taką witrynę Good News, ale coś tam się nam drogi rozeszły. Właśnie myśleliśmy o billboardach, o pozytywnym przekazie. Albowiem właśnie strach, lęk, tak jak się ludzi straszy, bo to nie jest tylko kwestia ostatnich tam miesięcy i pandemii, tylko jest to od wielu, wielu lat to straszenie. A to taka grypa, a to taka wojna, taka bomba. Cały czas ludzie są trzymani w napięciu, strachu, albowiem strach pogłębia rysę na duszy, strach niszczy duszę, strach obezwładnia duszę. I oni doskonale o tym wiedzą. Ja się tylko dziwię tym lekarzom, dziennikarzom. Dziennikarzom, którzy codziennie rano czytają te głupoty, czy pracują, nie wiem, w takiej wirtualnej albo jakimś innym portalu i umieszczają tylko negatywne rzeczy, negatywne, negatywne w głównym newsie. Przecież mają sumienie, powinni stwierdzić, że nie chcę brać w tym udziału i odsunąć się od tego, nie podtrzymywać. Te media są tak ustawione, żeby tylko ludzi straszyć, straszyć, straszyć i gnębić, żeby byli cały czas przytłoczeni, nie byli radośni, żeby nie przypomnieli sobie swojego pełnego potencjału. Będziemy też wspierać panią Bożenę. Jeśli gdziekolwiek będzie jakiś spektakl, jakaś sztuka z panią Bożeną, jakiś jej występ, idźcie. To, że Matrix rogaty się obraził na nią, nie oznacza, że my nie będziemy jej wspierać.
Powiedziała prawdę i od razu wyszło, kto był kontrrozmówcą u niej. Prawda? Starakowa, przecież jest synową Polfarmy i zareagowała po prostu jak zareagowała, jak prostak. Ale zawsze tam, gdzie jest światło, to cień się będzie ujawniać. Także pierwsza taka uwaga, będziemy zmieniać media społeczne, na których będziemy funkcjonować, przetestujemy. Podejrzewam, że dwa portale się przetestuje, będziemy wiedzieli, gdzie można osiąść. A już jest na tyle dużo, że trzeba to rozważnie zrobić i żeby też kontynuacja była cały czas. Teraz śledźcie dokładnie innych użytkowników, bo Wiesiu potem będzie dawał znać, czy będzie odcinek, czy nie będzie odcinka. Na YouTubie też śledźcie, bo chwilowo jest na 30 dni zablokowany. I nie bójcie się, tak jak pani Bożena Dykiel, opowiadać o tym, co was spotkało, kiedy przeczytaliście przesłanie od ojca Pio. Niektórym z nas jest dużo łatwiej na ten temat rozmawiać. Ja nie mam żadnych wątpliwości. Ponad 20 lat temu ojciec Pio uratował moją żonę i moje najmłodsze dziecko, syna, w taki dosyć spektakularny sposób. I to nie było moje pierwsze spotkanie z ojcem Pio. Natomiast wiele osób ma wątpliwości, prawda? A co to za przekaz, kim ten Wiesiu jest? No, my potwierdzamy, że jest to prawdziwy przekaz, czujemy to wewnętrznie, więc też się nie bójcie dzielić tym. Co takiego dzisiaj będziemy przerabiać? A propos serca, prawda, że serce nie jest pompą, znalazłem bardzo ciekawy artykulik. A propos właśnie takiego przedmiotu, natura serca. Tego w szkole nie było, więc ustanawiamy taki przedmiot, natura serca, i będziemy o sercu co jakiś czas studiować. Serce nie jest pompą. Wielu z nas żyje pod medycznym mitem, że serce jest pompą, ideą zrodzoną z uprzemysłowionej kultury, która postrzega ciało jako maszynę. Serce jest jednak o wiele piękniejsze i bardziej fascynujące, niż moglibyśmy sobie wyobrazić. Współczesna analiza serca wykazała, że pomimo tego, że najpotężniejsza komora serca może wystrzelić wodę na wysokość 6 stóp w powietrze, ilość ciśnienia faktycznie potrzebnego do przepchnięcia krwi przez całą długość naczyń krwionośnych organizmu musiałaby być w stanie podnieść 100-kilogramowy ciężar na wysokości 1 mili. Jak mówi Stefan Bürer, więc krew porusza się po naczyniach przypominających labirynt naszego ciała. Porusza się z własnej woli, a Steiner mówił właśnie, że to ego porusza.
Czyli wiele osób na podobne wnioski wpadło. Widzisz, przepływ krwi nie jest prostym strumieniem, jak kiedyś myśleliśmy. W rzeczywistości składa się z dwóch strumieni krążących wokół siebie, podobnie jak obraz podwójnej helisy DNA. Czyli jest to przepływ implozyjny. W centrum której znajduje się próżnia. Przepływ krwi przez żywe naczynia bardziej przypomina tornado niż cokolwiek innego. Taka próżnia jest niezbędna do wytworzenia wiru. Stephen Buhrer pyta się, jakie to jest świetne. Ten spiralny taniec znajduje się nie tylko w krwioobiegu, ale także w samej krwince. W rzeczywistości komórki krwi kręcą się na swoich indywidualnych osiach rotacji. Są to mniejsze komórki wirujące w większym wirze wirującym. Jeśli twój umysł nie jest jeszcze zdmuchnięty, wróćmy do serca. Niedawno odkryto, że samo serce nie jest masą mięśniową, ale raczej helikodalnym pasem mięśnia sercowego, który nawinął się na siebie, tworząc swój unikalny kształt i oddzielne komory. Nazywa się to helical heart i możesz zobaczyć, jak lekarze odkrywają to, wyszukując helikalne serce na YouTube. Połącz to z odkryciami, że serce działa jak gruczoł dokrewny, ma własny układ nerwowy, który wytwarza i uwalnia własne neuroprzekaźniki i pomijam jeszcze pole elektromagnetyczne, które jest znacznie silniejsze niż pole mózgu. I zaczniemy odchodzić od idei, że serce jest po prostu pompą mechaniczną. Jest to spiralny organ percepcji. Jeśli to nie jest piękne, to nie wiem, co to jest. Do tego jest jeszcze niesamowita grafika Gabriela Kellmana. Ja to powieszę u Kasi na Systemie Miłości i zobaczycie właśnie tą grafikę tych przepływów implozyjnych. Ten artykulik po polsku też tam powieszę. Serce tak naprawdę, no bo ludzie tak byli nauczeni w szkole podstawowej, nie pracuje w taki sposób jako pompa, tylko taki ruch rotacyjny robi, skręcenia się właśnie, cało. I to też zobaczycie na tych fajnych rysuneczkach. Okej. Zrobię teraz pewno ze 2-3 odcinki też z takimi luźnymi myślami, cytatami, artykułami, które będą na Was oddziaływać, a nuż ktoś usłyszy słowo klucz i się obudzi. Przebudzenie nie jest kwestią inteligencji. Wielu inteligentnych ludzi jest głęboko, głęboko pogrążonych w iluzji. Przebudzenie ma miejsce, gdy ktoś ma nienasycone pragnienie poznania prawdy.
Twoja prawda wyzwoli w innych to, co najgorsze. O, tu pani Dykiel się kłania, jak zrobiła zamieszanie. Twoja miłość poruszy w innych brak współczucia. Twoja autentyczność sprowokuje zamknięte umysły. Twoja wdzięczność zirytuje trole. Twój sukces przyciągnie hejterów. Twoja moc stworzy wrogów. Twoja wyjątkowość będzie antagonizować dupków. Twoja odwaga przyciągnie tchórzy. Twoja seksualność przerazi innych. Twoja radość odsłoni wewnętrzny mrok. I miłość to wszystko ma na celu. Twoje światło odsłoni wiele mentalnych więzień, ale pomoże uwolnić jeszcze więcej umysłów. Jeszcze raz bym wam przypomniał to, co powiedział Steiner, ten, który też odkrył, że serce nie jest pompą. To miało miejsce w 1879 roku, on to kilka razy mówił. Duchy ciemności zainspirują swoich gospodarzy, w których będą mieszkać, do znalezienia szczepionki, która wypędzi wszelkie skłonności ku duchowości z dusz ludzi. Gdy będą jeszcze bardziej młodzi, a to będzie się działo w sposób okrężny przez żywe ciało. Potem już wypowiedział się w ten sposób, że w przyszłości dusza zostanie wyeliminowana za pomocą medycyny. Pod pretekstem zdrowego punktu widzenia jak najszybciej znajdą szczepionkę, którą potraktowany zostanie organizm ludzki, możliwe bezpośrednio po urodzeniu, aby istota ludzka nie mogła rozwinąć myśli o istnieniu duszy i ducha. Tak jak szczepimy ludzi przeciwko tej lub innej chorobie, więc w przyszłości dzieci zostaną zaszczepione substancją, która może wyprodukować dokładnie tak, aby ludzie dzięki temu szczepieniu odpornili się na szaleństwo życia duchowego. To jest prawdziwy cel niektórych środowisk materialistycznych. Dzięki takiej szczepionce możesz łatwo sprowokować oderwanie się ciała eterycznego w ciele fizycznym, czyli robienie z ludzi zombiaków. Kiedy ciało eteryczne zostanie odłączone, związek między wszechświatem a ciałem eterycznym stałby się wyjątkowo niestabilny, a człowiek stałby się automatem. Ponieważ fizyczne ciało człowieka musi zostać wypolerowane na tej ziemi przez duchową wolę. Tak więc szczepionka staje się rodzajem arymańskiej siły. Człowiek nie może już pozbyć się danego materialistycznego odczucia. Staje się materialistyczną konstytucją i nie może już się wznieść do duchowości. To było prawie 150 lat temu. O, i tutaj cytat Wiesia jest. Osoba w pełni świadoma swojego celu życia na tej planecie nie ma już właściwie żadnych obowiązków do spełnienia. Poznanie drogi do Boga i powrót do domu niebian, oddanie wszystkiego Jemu samemu to szczyt czynności, jakie możemy tu osiągnąć. Poprzez taką postawę buduje się na ziemi postęp, cywilizację pokoju i system miłości.
Taka jest prawda. Tak naprawdę nic tu po nas. Czyli sprzątamy i elegancko wychodzimy stąd. Mamy być dobrymi i to wszystko. Kiedy siła miłości przezwycięży miłość do siły, władzy, świat pozna pokój. To powiedział Jimi Hendrix. I jeszcze taki bardzo fajny znalazłem cytat a propos ludzkiej miłości i seksualności. Praktykujący tantrę nie oceniali ludzi. To jest mowa o joginach z Dalekiego Wschodu, którzy nie mogli lub nie chcieli używać seksualnych energii na ścieżce duchowej w tym życiu. Zdawali sobie sprawę z tego, że celibat jest odpowiedni dla niektórych osób z powodu uwarunkowań karmicznych. Pogląd tantryczny natomiast wniósł ze sobą przekonanie o tym, że niektórzy ludzie posiadają ogromne pokłady namiętności, gwałtownej, pięknej i żywej, zabarwionej dużą dawką emocjonalności. Tantra miała stać się ofertą dla tych, którzy chcieli używać całego swojego arsenału po to, by nie marnotrawić posiadanej energii, której istnienia w żaden sposób nie mogli negować. Ta błogość, ekstaza, rozkosz zjednoczenia się z Najwyższym przejawia się poprzez ciało fizyczne. I właśnie ten piękny cytat potwierdza to. Tak jak mówił Baba Wirsa, nadejdzie czas, kiedy właściciele książek wyrzucą swoje książki, a wykształceni ludzie uznają zwycięstwo wyższej wiedzy nad tym, czego się nauczyli. Pio o tym mówił. Naukowcy pod koniec życia mówią, że cały czas siedzieli jak mole i nic nie wiedzą w tych książkach. A propos, bardzo ciekawa koincydencja, dla tych, którzy nie pamiętają, Baba Wirsa ma urodziny tego samego dnia co Wiesiu. I to tyle w tym odcinku. Taki troszeczkę krótszy ten będzie. Także zerknijcie na stronę Kasi, tam są informacje a propos przemieszczania się, relokacji, ewakuacji na nowy portal, bo na ten moment jak gdyby nie możemy się bardziej rozwijać, tym bardziej też, że nie trawimy, kiedy ktoś narusza nasze standardy, wtrącając się w wypowiedź wolnego słowa.
Zapraszam Was na następne odcinki, które będą dłuższymi opowieściami. Znalazłem kilka fajnych opowieści jak gdyby z naszej bajki i one byłyby też kontynuacją tego, co Robert mówił w rozmowach z przyjacielem. Ten temat troszeczkę pociągnę, abyśmy mogli taką retrospekcję zrobić, że obok nas są bardzo fajne wiadomości, czasami nam przelatują tak, że ich nie zauważamy. Także zapraszam na następny odcinek. Na razie dużo się módlcie. Swami Ramalinga, to ten, kto osiągnął ciało tęczowe, o którym Wam mówiłem ostatnio, często powtarzał dwie mantry. Bądź współczuciem i dobroczynnością dla wszystkich stworzeń, a także najwyższe współczucie, najwyższe miłosierdzie. Dwa klucze, które mogą bardzo dużo otworzyć. Do miłego.